Zadanie trzydzieste ósme. Informacja do zadania. Alfa-halogenokwasy karboksylowe to ważne reagenty organiczne występujące na wielu szlakach syntez chemicznych, między innymi aminokwasów czy hydroksykwasów. Jednym ze sposobów otrzymywania monopodstawionych alfa-halogenokwasów jest reakcja Hella-Volharda-Zielińskiego, którą ilustruje poniższy schemat. Przy czym produktem ubocznym reakcji jest halogenowodór H X, gdzie X to chlor lub brom. Na poniższym wykresie przedstawiono zależność stopnia dysocjacji od stężenia dla kwasu etanowego i jego pochodnych, kwasu chloroetanowego, dichloroetanowego i trichloroetanowego. Przeprowadzono doświadczenie opisane poniższym schematem z wykorzystaniem roztworów kwasów i ich soli potasowych o jednakowych stężeniach molowych, które mieszano w stosunku objętościowym jeden do jeden. Roztwór wodny kwasu chlorooctowego dodawano kolejno w probówce A do soli potasowej kwasu octowego, w probówce B do soli potasowej kwasu dichlorooctowego. Przypominam sobie jedną z reguł reakcji jonowych. Mocniejszy kwas wypiera słabszy z soli. Nie mam wartości stałych dysocjacji, dysponuję wyłącznie wykresem mówiącym o zależności stopnia dysocjacji od stężenia. Pamiętam, że aby na tej podstawie porównać moc kwasu, te kwasy muszą mieć identyczne wartości stężeń. Wybieram dowolny punkt i poruszam się równolegle do osi O Y, odczytuję wartości stopnia dysocjacji. Nawet nie odczytując, wyraźnie widzę, że największą wartość ma stopień dysocjacji kwasu trichloroetanowego, a następnie ten stopień jest coraz mniejszy, najmniejszy stopień wykazuje kwas etanowy. W takim razie mogę przejść do polecenia pierwszego i dokończyć odpowiednio równania reakcji lub zaznaczyć, która z tych reakcji nie zachodzi, pamiętając, że mocniejszy kwas wypiera słabszy z soli. Czyli kwas chlorooctowy wypiera kwas octowy, przeprowadza anion octanowy w niezdysocjowaną cząsteczkę kwasu, a sam chodzi, wchodzi do roztworu w postaci anionu. Druga reakcja nie zachodzi, ponieważ kwas chlorooctowy jest słabszy od kwasu dichlorooctowego. Polecenie drugie. Wybierz i podkreśl wzór tej soli użytej w doświadczeniu, której wodny roztwór wykazuje niższą wartość pH. Mam przykłady soli potasowych różnych kwasów. Mogę w takim razie powiedzieć, że na pewno o pH roztworu wodnego tej soli będzie decydował kwas, który tworzy daną sól. Mocniejszym kwasem jest kwas dichlorooctowy. To oznacza, że roztwór wodny tego kwasu, soli tego kwasu będzie miał niższą wartość pH. Podkreślam prawidłową odpowiedź i mogę przejść do kolejnego polecenia.
Polecenie drugie. Uzupełnij schemat otrzymywania kwasu dwa hydroksybutanodiowego, czyli kwasu jabłkowego, z kwasu butanodiowego. Wykorzystując między innymi reakcję Hella-Volharda-Zielińskiego, zaznacz warunki zachodzenia poszczególnych reakcji i uwzględnij, że związek Y jest solą kwasu karboksylowego. Kwas butanodiowy poddaję reakcji chlorowania w obecności fosforu czerwonego. Zachodzi reakcja substytucji rodnikowej, w miejsce atomu wodoru wchodzi atom chloru. Następnie wykorzystuję reakcję z wodorotlenkiem sodu po to, by wymienić atom chloru na grupę O H. Taka reakcja jest reakcją substytucji nukleofilowej, ale wodorotlenek sodu wchodzi również w reakcję zobojętnienia z grupami karboksylowymi, w wyniku czego powstaje sól mojego pożądanego produktu. Aby otrzymać właściwy kwas, kwas jabłkowy, muszę zakwasić. Mocniejszy kwas wypiera słabszy z soli i dzięki temu powstaje kwas dwa hydroksybutanodiowy, czyli związek, który miałam otrzymać w tym poleceniu. Kwas jabłkowy poddano dehydratacji, czyli odwodnieniu z użyciem tlenku glinu, otrzymując obok wody dwa związki organiczne A i B, będące względem siebie izomerami. Polecenie czwarte. Narysuj półstrukturalne grupowe wzory związków A i B. Kwas jabłkowy ulega odwodnieniu. Zabieram grupę O H i od sąsiedniego atomu zabieram atom wodoru. Pomiędzy drugim i trzecim atomem węgla pojawia mi się wiązanie podwójne. Przy każdym z tych atomów tworzących wiązanie podwójne, czyli będących w stanie hybrydyzacji S P dwa, mam dwa różne podstawniki, wodór i grupę karboksylową. Oznacza to, że będą istnieć dwa izomery geometryczne, izomer cis i izomer trans. Uzupełniam w takim razie wzory subproduktów A i B, izomer cis, izomer trans. Kwas jabłkowy jest związkiem dwufunkcyjnym, stąd w odpowiednich warunkach tworzy różne pochodne zawierające grupę estrową. Na kwas jabłkowy podziałano nadmiarem etanolu w obecności katalizatora kwasowego, otrzymując pochodną zawierającą dwa wiązania estrowe. Narysuj wzór półstrukturalny grupowy otrzymanego estru. Przedstawiam wzór produktu estryfikacji. Pamiętam, że grupy karboksylowe znajdowały się w kwasie jabłkowym, czyli wyraźnie tutaj powstaje wiązanie estrowe. Z kwasu zabieram grupę O H, z alkoholu atom wodoru. Nadmiar etanolu oznacza, że dwie grupy karboksylowe zostały zestryfikowane, o czym nie mogę zapomnieć. Po narysowaniu wzoru wiem, że wykonałam ostatnie polecenie tego zadania i mogę przejść do zadania kolejnego.